No tak naprawdę Europejskie Centrum Filmowe CAMERIMAGE stara się dotrzeć do młodych odbiorców poprzez te warsztaty. Ich celem było przekonanie młodych ludzi, którzy są zainteresowani tworzeniem swoich materiałów filmowych w internecie, do tego, by rozwijać tą pasję. Więc uznaliśmy, że najlepszymi prowadzącymi do takich warsztatów będą uznani, cenieni i lubiani youtuberzy. I takie grono tutaj do nas przyjechało.
Nazywam się Marek Hucz. No, będziemy to robić. Skoro są to młodzi ludzie, fajnie będzie pogadać o początkach, które są pewnie przed nimi, a początki były też przed nami, też przez nie przechodziliśmy. Tak naprawdę szukając pomysłu na treść, pomysłu na format, jak można się tym bawić, jak można eksplorować różne rzeczy, chciałem z nimi bardziej popracować nad tym, ponieważ jak jest już pomysł, jak jest już jakiś punkt wyjścia, to wtedy wyobraźnia zaczyna się uruchamiać i jest znacznie więcej rzeczy, które się mogą jeszcze inaczej pootwierać.
Nie chodzi o szok, tylko tu chodzi o pomysł w ogóle na, przepraszam, taki kolokwializm, sprzedaż treści. Tutaj akurat no, historia bez cenzury właśnie jakby no, czerpie z takich pomysłów, między innymi trochę nawiązań do Monty Pythona. I najważniejsze jest to, żeby właśnie znaleźć swój sposób na opowiadanie treści, na opowiadanie, na przedstawianie jakiejś treści. Jeżeli coś miałbym poradzić, to najważniejsza jest pasja, najważniejszy jest pomysł, a najmniej istotne są rzeczy techniczne.
No wyobraźnia jest tak ważna, bo mam wrażenie, że jakby na niej oparty jest cały świat. Wszystko, co nas otacza, jest tak naprawdę w większości wytworem ludzkiej wyobraźni.
Każda historia, którą opowiadam na Łukasz Kazek History Story, ma zawsze obraz różnych ludzkich charakterów. I poprzez tą historię pokazuję tym młodym ludziom, że zawsze jest możliwość dokonania wyboru. W moich odcinkach pokazuję, żeby oni oceniali ludzi poprzez charakter, a nie przez narodowość, status społeczny, wyznanie wiary, czy też, nie daj Boże, kolor skóry.
Ja bardzo lubię uczęszczać na takie warsztaty i uważam, że jest to taka fajna odskocznia od takiego siedzenia w ławce. Mogę tu posłuchać nowych osób, innych perspektyw i też nauczyć się w praktyce wielu nowych rzeczy.
Dobrze, nauczyłem się fajnie, jak dotrzeć może do większej grupy odbiorców i w jaki sposób bardziej przedstawiać materiały takie reportażowe trochę.
Na warsztatach wziąłem się z polecenia mojej nauczycielki języka polskiego. Zachęciła nas ona do wzięcia udziału. Dzięki temu możemy poznać wielu twórców internetowych oraz zdobyć doświadczenie. Jestem osobą, która lubi próbować nowych rzeczy. Jeszcze do końca nie wiem, co chciałbym robić w życiu. Myślę, że fajne jest spróbować jak najwięcej się da i sprawdzić, czy to jest coś dla mnie.